Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę Twoją odkupił świat.
Stacja pierwsza. Jezus na śmierć przez Piłata osądzony. O mój Jezu, idziesz na śmierć z miłości dla mnie. Użycz mi łaski, abym mógł umrzeć świadomy Twojej miłości. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na ramiona swoje. O mój Jezu, który wziąłeś swój krzyż z uszanowaniem i miłością, bądź moją siłą, żebym mógł zawsze z Tobą nosić ten krzyż, któryś mi podać raczył. Stacja trzecia. Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. O mój Jezu, którego miłosierdzie podnosi upadających, przebacz tym, którzy obrażają Ciebie przez słabość. Stacja czwarta. Jezus spotyka Najświętszą Matkę swoją. O mój Jezu, użycz mi tej łaski, abym nigdy nie odłączył się od Najświętszej Matki Twojej. Racz przysłać mi ją w ostatniej godzinie mojej, by sprowadziła mnie do Ciebie. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Twoją dobroć dla Szymona Cyrenejczyka udziel mi tej łaski i tego zaszczytu, aby mógł pomagać Ci w niesieniu tego ciężkiego krzyża, który nałożyła Ci niewz... Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi.
O mój Jezu, który odbiłeś Twoją twarz na chuście świętej Weroniki, odbij w całej mojej istocie i na mojej twarzy Twoje boskie podobieństwo. Stacja siódma. Jezus drugi raz upada pod krzyżem. O mój Jezu, który upadasz znowu pod coraz większym ciężarem naszej nędzy, racz przyprowadzić do siebie z powrotem niepoprawnych grzeszników i zbawić ich. Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. O mój Jezu, który pocieszałeś kobiety płaczące nad Tobą, spraw, abym żałował za moje grzechy i za łaską Twoją otrzymał przebaczenie. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. O mój Jezu, przez ból Twego trzeciego upadku spójrz litościwie na tysiące dusz, którzy dzisiaj przejdą z tego życia do wieczności. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony i napojony. O mój Jezu, obnażony ze swoich szat na Kalwarii, obnaż mnie z całej mojej nędzy, żebym tu na ziemi mógł zostać przyodziany w Twoje cnoty, a potem w niebie w chwałę Twoją. Stacja jedenasta. Jezus do krzyża przybity. O mój Jezu, przybity do krzyża wśród ogromnego bólu, bądź moją siłą, kiedy cierpi moje ciało i kiedy zraniona jest moja dusza. Zlituj się nade mną. Stacja dwunasta. Jezus na krzyżu umierający. O mój Jezu ukrzyżowany, bądź moją jedyną nadzieją i pociechą na przyszłość. Niech umieram trzymając w rękach Twój krzyż, całą moją świadomością zespolony z Tobą do końca. Stacja trzynasta. Jezus z krzyża zdjęty.
O mój Jezu, przez Twe zdjęcie z krzyża i oddanie Cię w ręce Matki Twojej Najświętszej, daj mi tę łaskę, abym do końca pozostał dzieckiem Kościoła Świętego Matki mojej i abym tak doszedł do Ciebie. Stacja czternasta. Jezus do grobu złożony. O mój Jezu, spocząłeś w grobie, żeby powstać z niego w pełni życia i w blasku chwały. Niech łaska Twojego krzyża czuwa nade mną. Z Tobą nie zginę, ale żyć będę na wieki. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.